A, właśnie. Ale muszę mieć tę zgodę. Jutro przyprowadzę ci kogoś. Młodego Jabola. Zgadzasz się?
No,
On będzie drugi czaruś. Bo jak nie, to pizdę ode mnie dostanie.
a, a
Co?
posprząta,
No, od czegoś będzie. Jutro jestem z nim ustawiony i on przyjdzie. No ty pamiętasz go za mało lata. On był rozrabiaka, on każdego potrafił napierdolić. Kiedyś. A teraz to dla niego najważniejsze jest się napić.
a posprząta,
No, jak go zmusisz, to sprzątaj, albo ja go zmuszę.
ja, ja,
Czyli mogę go przyprowadzić jutro?
o,
Zobaczysz, będziesz, będziesz miał wesoło z nim.
ja,
No ja mówiłem, żeby nie obnażał się przed kamerą i tak dalej, to powiedział, że nie będzie. I on będzie spać, nie wiem, tutaj albo tutaj. Bo on na Czeczeni mieszka.
no,
A powiedziałem mu, że będzie miał y, jedzenie i będzie miał alkohol.
no,
Tylko musi świrować pawiana.